Samsung Smart TV to telewizor o wręcz nieograniczonych możliwościach, a jednocześnie bardzo łatwy i przyjazny w obsłudze. Witaj. Nazywam się Paweł Orleański i z wielką przyjemnością opowiem Ci o możliwościach, jakie kryje w sobie ten niezwykły telewizor. A, chwileczkę, czegoś tu brakuje. Telewizor powinien być zawsze niesiony przez minimum dwie osoby. Uchroni Cię to przed nieopatrznym jego upuszczeniem lub niespodziewaną kontuzją. Otwórz karton. Wyjmij wszystkie akcesoria, ale nie wyciągaj telewizora od razu. Na podstawę nakładamy trzpień, który przykręcamy śrubami dołączonymi w zestawie. Jedna osoba powinna przytrzymać telewizor tak, aby nie upadł, a druga osoba dokręca telewizor do podstawy pozostałymi śrubami. To bardzo proste, ale pamiętaj, żeby podczas montażu zachować należytą ostrożność. Sprawdzamy, czy telewizor stoi stabilnie, lekko nim poruszając. To jeszcze nie koniec. Zawieszenie telewizora na ścianie jest równie proste. Jak sam widzisz, montaż telewizora jest dziecinnie prosty. A wszystko po to, byś mógł jak najszybciej rozpocząć ekscytującą przygodę z telewizorem Samsung Smart TV. Życzę wspaniałej zabawy. Do zobaczenia.